Cześć, ja jestem Aksząk i witam was w nowym odcinku na moim kanale. Dzisiaj będzie taki y, powrót do przeszłości, można powiedzieć, ponieważ to jest nowy sezon Aksząkowa dwa, więc jeśli film się, więc jeśli drugi sezon wam się spodoba, możecie zostawić łapeczkę do góry i subskrypcję z dzwoneczkiem, żeby nie przegapić następnych filmów. I powiem wam, jak ja bym chciał, żeby to wszystko wyglądało. E, może zacznijmy. Ja tego seedu jak, tak, ja tego seedu nie ustawiałem. Tam mam wioskę, tutaj portal, tam jeszcze yy, yy, ten biom wiśniowy. Ja tego seedu nie ustawiałem. A więc tak. Yy, kurde, nie umiem, nie umiem się skupić, mu, muszę... O kurde, nocza! Co ty robi no? Dobra. Dzień dobry. Czy jest tutaj... Chociaż nie. Jak jest... O, tam jest pastwisko krówek. O tak, tam jest ogromne pastwisko krówek. No i tak, powiem wam, jak to będę chciał, żeby wyglądało. Yy, chciałbym, żeby filmy się pojawiały w każdą niedzielę. Co niedzielę chciałbym, żeby się pojawiały, ale jeszcze nie wiem, jak to wyjdzie. Yy, bo, bo widzicie moją regularność, więc nie wiem. Ale postaram się, żeby tak było. Yy, no. I to w sumie chyba tyle, co mógłbym powiedzieć odnośnie filmów, nagrywania. Yy, jeszcze widziałem, że tam słabo się przyjął film na Aksząk, ale Geografia. Wbijajcie na Aksząk, ale Geografia, macie ten film w opisie. Yy, wyświetl-, powinien wam się wyświetlić yy, w karcie. Jak się wam nie wyświetla, to yy, yy, trochę słabo. A jeśli się wyświetla, to zobaczcie do karty albo do opisu, zobaczcie. Yy, nie wiem. Ale w ogóle ten film jest ładny. Gdzieś tutaj można było się, można było się osiedlić. Pobieram. Pobieram. Ogólnie to będzie tak jak na tamtym Aksząkowie, czyli nie będę starał się pójść do endu od razu. To są jakieś podstawowe toolsy. Myślałem, że to ma Curse of Binding. Dobrze, że go nie ma. E, ogólnie na tym serwerze będą grały e, dużo osób. Te, które będą, to będą dalej grać. Przynajmniej ja je zaprosiłem, nie wiem, jak będzie inaczej. I będzie dodatkowa jedna osoba, która ma ka- już kanał na YouTubie. Jeszcze wam te, jeszcze nie dam tej osoby do opisu, dopiero jak wejdzie pierwszy raz na Aksząkowo, to tam osobę dodam. I tak będzie wyglądała. Sorki villagerowie, że wam tak rozwalam tutaj, ale tak nic tutaj nie będzie. Pościnać tutaj też.
Ja ten domek rozbieram cały. W nim jest tyle pożytecznych rzeczy od drzwi są. No właśnie, drzwi nawet są. Tutaj jest tyle pożytecznych rzeczy w tym domku. I też powróciłem do tej serii. Dlaczego powróciłem? Ponieważ mi się najprzyjemniej nagrywał. Geometry Dasha mi się aż tak bardzo przyjemnie nagrywa jak Aksząkowo. Aksząkowo to jest taki przyjemny survival. Tutaj można sobie pograć, po prostu tak luźno porozmawiać. Można live z, te, z, tego, z tego zrobić. Więc jest bardzo dużo rzeczy. Na live'ach też bardzo dużo osób siedzi. I z, z tego powodu się też cieszę. Dobra, bo muszę chwilę skończyć. Trochę drewienka jest. A więc tak, trzeba dalej penetrować. O, jaskinia. Łóżeczko nie ma, nie biorę łóżka. Eee, tutaj też nic. Kurde, tutaj nic nie ma. Studnia. Czy jest kowal? A nie, to kowal, nie studnia. Eee, biorę kamień. Niebieski. A właśnie, ja miałem wziąć brewing standa sam. Co ty gadasz? Przysięgam, że ja tego lutu nie ustawiałem. Co jest? Kurde. Czemu tutaj nie ma w ogóle? Zrobić achievement? Zrobię... Y, y, nie wiem jak to... Robię klacza fajnego. O ile mi się uda. Nie, nie udało. Znaczy trochę mi się udał. Jej... Y, ale w ogóle... Ja za chwilę mogę... Przecież... Ja, tam, ma, tam jest ten portal. Ja za chwilę mogę iść do Netheru. Kurde, noc jest. I żeby nie było, ja nie mam opa. Patrz, patrzcie. Gramy, mo... Wpisuję. Tutaj chcę zmienić, nie, nie mogę. Nie mogę zmieniać, więc ja nie mam yy, cheatów. Yy, ja tutaj muszę wykopać. O, z górnej się wykopię, żeby się żadne mopki nie zostały. Albo nie, pora zejść do kopalni. To mnie obchodzi. <clears throat> Do kopalni. Jej, kopalnia. Czemu w ogóle na to inni mówią kopalnia? Przecież w sumie <clears throat> Kopa kopalnia to to kopalnia, a jaskinia to jaskinia. Wszyscy na jaskinię mówią kopalnia. To jest trochę dziwne. Ale w sumie nie ma co się dziwić, po prostu tak jest łatwiej powiedzieć niż jaskinia. <clears throat> Sorka widzowie, się tak trochę otrząkuję, ale byłem po prostu chory też przez jakiś czas.
I widzowie, napiszcie też, bo mam dylemat, nagrywać z shaderami, czy nie nagrywać z shaderami. Mam dylemat, nad którym staram się myśleć. Eee... Dobra, niech się pali. Gdzie by można się osiedlić? Myślałem nad tamtą górką ogromną. Albo tutaj. Ale chyba wybiorę to miejsce tutaj. Chociaż tam, tam też jest bardzo ładnie. O tak, tam jest bardzo ładnie. Dobra, ja wiem już, gdzie sobie zrobię. Nara, nie! O, bo, o tam jest, tam jest pan golem. Co za chwilę sobie go zabiję. Łóżeczko. Game Rule'a oczywiście nie ma. Macie Keep Inventory, Game Rule to może być wszystko. Panie zombiaku, witam. Dobra, ja nie mogę marnować na takie coś. Kurde. Nie, dobra. Trzeba zrobić yy, takie coś. Trzeba zrobić siekierkę. Yy, yy, nie żelazną, tylko tą. O. W ogóle kilof taki też zrobię żelazny. I w ogóle ja mam superowy start. Na razie z tych diamentów jeszcze nic nie robię. Może się jeszcze przydadzą. No bo dobra, po co ja w ogóle robię? Dobra, dam komuś jak dołączy. I mogę powiedzieć na wstępie, kto tutaj będzie. Winston. Chyba że coś odwali, to wtedy go usuwa, usuwamy od razu. Pamiętacie, co się działo, jak, jak, jak rozlał cały czas tą wodę. No. A tam tym Aksząkowie, to wtedy go wywalamy. I tak. Jeszcze jest Tymek. Snorex. Yy, Snorex. Yy, yy, Lisiasty, czyli Ert. Po prostu Ert, on ma nazwę Lisiasty. Możecie co niego zajrzeć w opis, tam jest link do jego kanału. W sumie tam do wszystkich członków jest link do kanału. No. Yy, prześpię się. Czemu by nie? Żelaza trzeba zrobić, w sumie to nie trzeba, ale ja zrobię łopatę. Dobra, a więc tak. Tutaj idzie to, to. Wszystko, wszystko bardzo ładnie zrobione. Golem, gdzie jesteś? Dobra, ja tutaj rozwalę. O. I tak. Tutaj rozwalę. O! A, to jest mój domek, dobra. Kopałem się do mojego domku. Tutaj chwilowo się będę osiedlał w tej wiosce, ale raczej tutaj nie zostanę na stałe. O. Czemu ja sam nie zabrałem piecyka? Dobra.
Ten. Nienawidzę tak. Trzeba zobaczyć. Spon biorę. Ja śmieci. W sumie to można przerobić na sztabki te, te, te nuggety. Jeżeli do, do czegoś przydadzą, bo można o coś takiego zrobić tutaj. Więc fajnie. Yy, nie. Wy... <clears throat> To jest mój dom. Nie zabijecie, ale sobie też nie wezmę. Patrz. Jej. A teraz trzeba powywalać śmieci. Nasz śmietnik będzie o tutaj. To jest śmieć, to jest śmieć. To też. Z tego też można zrobić golda. Potrzebuję jeszcze jednego nuggeta i będzie można zrobić. To w sumie nie. Nie, to, to jest śmieć. A nie, w sumie. Bo może, bo mogę sobie użyć Fire Charge'a. Ale w sumie na razie nie będę robił portalu do zeru. Mam, mam rzeczy potrzebne do tego, ale... Ale to by było dosyć za szybko, jakbym wszedł. Yy, o więc tak. Ej, czy mi się wydaje? Czy tutaj zmieni teksturę? Taka, taka jak jest na bedrocku? Skrzynki. Dobra, chyba jestem jakiś ślepy, nie wiem. Ty, na bank zmienili tą teksturę. Yy, dobra. Po Grindstone'a jeszcze sobie kiedyś przyjdę. Ja wszystko po co kiedyś tutaj przyjdę, to mogę sobie tutaj poodkładać. Yy, to mogę sobie wziąć. Latarka. Dobra. Powinno być wszystko ładnie, pięknie. E, siema. Teraz tak trzeba dalej lutować wioseczkę. Tutaj nic nie było. Ale tutaj mi są potrzebne rzeczy. Idąc dalej. Tutaj jest skrzyneczka, nie. Mało tu jest, mało tutaj jest kowali, naprawdę. Znaczy takich pobocznych kowali, bo główny kowal to jest tamten. <clears throat> Ale jakbyście nie wiedzieli, to takie domki to też są kowale. Yy, takie, gdzie są skrzyneczki. Bo to na przykład jest chyba kowal, nie wiem, bo takie podwójne. Tak, to jest skrzynka, więc to jest kowal. O.
Dandeliony to można sobie posadzić. O. Super. Halo, co tutaj się stało? Komornik podebrał ziemię chyba. Czy coś. Dobra. Uboga ta wioska, chociaż to, te diaksy mi bardzo dużo dały. E, o, sianko. Można zrobić tak. Wiaderko na pewno trzeba zrobić. Yy, yy, I teraz motyk. A motyką się szybciej zbiera sianko. Dokładnie. Brane. Czy są jakieś pola uprawne? To mi się nie przyda. Pole, pola uprawne. Chyba nie ma. Ej, serio to nie ma żadnych pól uprawnych? Serio? Ale bieda. Poka o, w sumie możemy się przejść do miejsca, gdzie będę chciał się osiedlić. Mhm. O, w tym miejscu. Tutaj bym, o, tutaj bym sobie zrobił domek. I tutaj byłby portal do Netheru. No. O, tutaj bym sobie domek zrobił. Fajne miejsce, fajne. Szczególnie na taki ładny widoczek. Jaki ja mam w ogóle render jest? piętnaście. A na tym serwerze jest dwadzieścia? Dobrze pamiętam? No, na dwadzieścia jest. O, to teraz nawet jeszcze więcej widać. Tam się pokazało dalsze rejony. No, dobra. Można się zwijać. Jedzonko! Yy. I w sumie to chyba na tyle z tego odcinka. Mam już szesnaście minut, więc spoko. O, węgiel. W sumie to jeszcze trochę można pokopać. Taki krótki trochę z Aksząkowa. Aksząkowa są zawsze dłuższe odcinki. Jak szesnastominutowe, to takim też nie pogardzę. W przyszłym odcinku <clears throat> raczej już będą inni. <clears throat> A postaram się tutaj wzi- wziąć Tymka.
Bo Tymek aktualnie jest na wyjeździe i go nie ma. Więc postaram się go wziąć. A jak nawet go nie będzie, to postaram się wziąć Snorexa. A Snorex na pewno już będzie. Dobra. Kopane. Nie, bo cię zabiję. Jest taki tutaj fajny protip. O. I teraz nie przejdą. Patrz na to, widzicie? Nie przejdą. No. No szkur... Mordeczko, co ty odwalasz? Nie. Powiedz mi, co ty odwalasz. Skrzyneczkę. Wszystko tutaj jeszcze no jest. Jak ja cię zaraz zabiję, to... To kurde, nie wiem co ci... Dobra. Myślę, że to na tyle dzisiaj, więc jeśli film wam się spodobał, subskrybujcie, łapkujcie oczywiście, subskrybujcie z dzwoneczkiem, wpadajcie na moje, na moje inne kanały i na, na, kanał, na kanały chłopaków. Yy, no i co? Pa, pa!